Witam, witam, zaciął mi się telefon.
Tak, słuchaj, Krzysiek Kononowicz chce z tobą pogadać, to daję na głośno mówiący, nie? No.
Halo.
Dobry, dzień dobry panie Krzyśku, co, co tam się
E, a pan mógł się przedstawić?
Pa- Paweł z Warszawy.
Paweł z Warszawy, tak? No kurczę.
Przycina się telefon, coś mu mówi.
Halo.
No, nie słychać go. No, poczekaj.
Nie wiem.
Też nie wiem. O, poczekaj. Jeszcze raz spróbujemy, bo coś się rozłącza.
Nie wiem.
No. O, jeszcze raz spróbujemy, no. Mów.
No, dobra, no dzień, dzień dobry panie Krzysztofie, Paweł z Warszawy.
Dzień dobry, panie Pawle.
Witam, ja mam, ja mam pytanie panie Krzyśku, co, co to było, że tam przyszedł jakiś pijak do pana i coś mówił na Rafała, jakieś złe rzeczy?
To wczoraj to co było.
E, no taki przyszedł człowiek. E, na razie nie będę mówić. Ja jego e, już wywąchany jest i tak dalej. I powiem, e, że po świętach wszystkich e, skieruję pismo do policji, żeby jego zatrzymali.
No, no to, no to tak trzeba zrobić.
Bo powiem tak, tak być nie może, żeby po mnie jechał, e, po Rafale jechał, kłamał, że to Rafał coś nagrywał i tak dalej, a to on wszystko nagrywa i on się chowa się, on podobno teraz jest e, w Szwecji. I on mówił? W Szwecji czy gdzie?
A to Olgierdano mówisz.
On pewnie z mostu, on pewnie z
Olgierdano. A...
Nie, to, to on.
mostu jest.
On i Olgierdano, to ten sam człowiek.
Aha.
I ja ci powiem, że on gdzieś
Z mostu pewnie.
Z Zamostu, tak.
jakoś, bo on prowadził gdzieś lajta i wiesz co, e, wszystko wiesz się wydało, gdzie on jest, w Szwecji, gdzie jego wiesz, policja poszukuje. Bo on wytłukł nogą dla Rafała lampę kierunkowskazową, czekaj, lewą, nie, prawą,
Yy...
Olgierdano? Nie Olgierdano?
prawą.
A to Olgierdano, tak. A on, on cię pyta o tego, co wczoraj u ciebie był, co Wojtka chciał nagrywać i Wojtek go wyrzucił z domu.
I wiesz, a to wiesz, to jest taki Kamil, ci powiem i wiesz, też dobry pies, dobry cham.
Bandyta z mostu.
Z Zamostu.
Co?
Bandyta z Zamostu mówi.
No, wiesz, ee, on się nazywa ten, kurczę,
No. Krzysiek zeszyt ma.
trzymaj.
Trzymam. Tak. Zaraz ustalimy jego personalia może. Krzysiek ma spis. Wejść na posesję.
<laughs>
Listę obecności.
No, ty, Rafale, jesteś na liście.
Ja, ja, ja wiem, że ja to na twojej liście to cały czas.
Muszę zrobić kiedyś porządek tu.
W, w spisie.
E, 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 e.
A Ol- Olgierdano dzisiaj, Olgierdano dzisiaj osiemset złotych ponad wyciągnął.
To nie ten.
Wiesz, ale ja, ja podejrzewam na przykład, że on może robić ściemę sam sobie wpłaca na przykład pieniądze, bo tego nie wyśledzisz.
O, już mam. Już mam. On się nazywa,
No.
Nie, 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 tam następna.
e, trzymaj, e, Kamil Vincent Vega.
A to takiego kanał się nazywa, Vincent Vega.
Tak.
A on ci mówi, że ma na imię Kamil, ale jak naprawdę ten wczoraj ma na imię, to ty nie wiesz pewnie, Krzysiek.
I on Kamil.
Na pewno?
Na pewno.
No.
I on jest Kamilem i wiesz, ci powiem, e, on prowadzi taki kanał Vincent Vega i jego kiedyś, on kiedyś do mnie przychodził, wiesz, e, a później się on pogorszył, e, zaczął chlać, pić, wiesz, i tak dalej.
A panie, panie Krzysztofie, a może by była, może właśnie to teraz, w tym momencie, w tym momencie właśnie może
Patrz, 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 do twojego samochodu.
Czekaj.
otwiera się furtka do pogodzenia się z Jarkiem, bo Jarek też jest atakowany
No.
A właśnie.
przez tych samych ludzi, więc ma pan już wspólne.
No. Weź, ja pójdę, zobaczę.
E, słuchaj, kończymy na razie.
No. Chodź. Chodź, klucze i no.
Idź, idź.
Co tam się dzieje? Ktoś pod bramką?
A tak, ktoś do samochodu idzie, wiesz? Jakiś tutaj chuligany atakują.
No, panie Rafale, to powinien Krzysztof pogadać właśnie. Teraz powrócił redaktor Meksykano. Mi się wydaje, że to jest idealne właśnie pole, jako iż wszyscy jesteście hejtowani przez tego kleszcza.
No.
No to jest właśnie pole do zgody, pogodzenia się.
Aha.
Major, chodź tu.